Wypaleniu zawodowemu można przeciwdziałać. To oczywiście wymaga pewnego świadomego wglądu w siebie, w swoje życie, w swoją sytuację zawodową. Najlepszą sytuacją jest taka, kiedy oprócz tego, co jest przedmiotem naszej zawodowej aktywności, tego, co nas pochłania, wciąga, czemu poświęcamy się bez reszty, żeby temu towarzyszyła jakaś przeciwwaga w postaci innego rodzaju aktywności. To może być aktywność społeczna, to może być aktywność rodzinna, sportowa czy edukacyjna. Można na przykład podjąć jakieś studia podyplomowe, tak żeby nie być bez reszty zaangażowanym tylko i wyłącznie w te tematy, te zagadnienia, które są później przyczyną wypalenia. To oczywiście bardzo dobrze przeciwdziała temu, aby taki zespół wypalenia wystąpił. No, bywa niestety tak, że wiele osób tego jednak nie jest w stanie wdrożyć, dopóki nie przekona się, że, że występują już konsekwencje zaangażowania w te czynności wypalające. No i wtedy trzeba sięgać po pomoc. Podstawową pomocą w takim przypadku powinna być pomoc psychoterapeuty. psychoterapeuty. Jeżeli wypalenie dodatkowo jest obudowane objawami zarówno psychicznymi, jak i somatycznymi, czyli z ciała, takimi jak poczucie lęku, napięcia, lęk napadowy przebiegający na przykład z bardzo silnym biciem serca, uderzeniami ciepła do głowy, czy też nudności. No tutaj absolutnie konieczne jest włączenie też farmakoterapii. Także są to takie stany, które zarówno przy pewnej świadomości, zanim jeszcze wystąpią, możemy obudować profilaktyką, jak i możemy też przeciwdziałać skutkom, jeżeli już te skutki są obecne.